Witam kochani. Sytuacja jest nadal tragiczna. Pamiętamy i pomagamy jak możemy. Mimo wszystko zapraszam Was do tego filmu. Witajcie moi kochani. Tutaj właśnie wyszłam na balkon, troszeczkę słoneczka, zaś-, słoneczka zaświeciło, natomiast jest chłodno, taki mrozik. Tutaj właśnie wyrywam, wreszcie wyrywam takie pozostałości po zeszłorocznych turkach. Turki, aksamitki, nie wiem jak to się u Was nazywają te kwiatki, to są takie pomarańczowe kwiatki. Moja mama mówi na nie śmierdzielki. Natomiast ja nie mam ogródka, niestety, dlatego po prostu muszę sobie coś, nie coś posadzić, no, w korytkach. Te turki mi tak pięknie obrodziły, że z tego jednego korytka zobaczcie, ile mam nasionek. To są tylko z zeszłego roku nasionka, to jest naprawdę jest tego mnóstwo. Obdzielę to mamę, moją siostrę i to rok rocznie mam coraz więcej tych nasionek, a wysiałam tylko kilka lat wstecz z torebki takie te właśnie aksamitki. Miałam chyba jedną torebkę tych aksamitek i zobaczcie, ile tych nasionek już mam. Już co roku komuś wydaję i co roku zobaczcie, ile mam. To, to jest z zeszłego roku akurat, tylko i wyłącznie. A tutaj zobaczcie, mój Wiguś sobie śpi, bo jemu to jest zawsze ciepło. Ma takie futerko, że nawet przy mroziku jest mu ciepło. A ja tutaj sobie zrobiłam śniadanko. Tu jest mozzarelka i śledzik na raz z czosnkiem i z ogórkiem. Wyłożyłam go sobie na chlebek. Mozzarelka tutaj jest z pomidorkiem. Tutaj jest kawusia, taka z mleczkiem rozpuszczalna. Tutaj jest zmielone już siemię lniane w takim młyneczku jeszcze P R L-owskim, o takiej firmy. Go dostałam od mamy. Moja mama kiedyś w nim kawę mieliła. No także ja teraz ten młynek wzięłam, ja kawy nie mielę, ale mielimy sobie w nim siemię lniane. No i takie tu oto moje śniadanko. Tutaj już siemię lniane sobie zalałam. Ja zawsze y, mielę właśnie przed, przed piciem, przed jedzeniem y, i zalewam taką dość gorącą wodą. A tutaj, moi drodzy, no jest bałagan. I żeby zjeść to śniadanie, no to by trzeba było ogarnąć tutaj ten, no, ten nieporządek. Tu jest wszystko. Torebka, kosmetyki, piloty. Tu są zdjęte ciuszki mojego syna, maseczka, o, czekolada nawet. No wszystko tu jest, wszystko. A tutaj mój Wiguś.
No i teraz już jest w miarę uporządkowane. Można już zajadać śniadanie, siemię lniane, śniadanko, kawka. Tu jeszcze mam kostkę czekolady. Tak, mój mąż kupił czekoladę. Czekolada ciemna z żurawiną, migdałami i o, chyba orzechami laskowymi. Taką mąż mi kupił, bo poszedł sobie do Żabki. Kupił sobie piwko, to żebym nie krzyczała, to kupił mi czekoladę. <laughs> Tak, tacy to są właśnie mężczyźni. No a teraz jeszcze czas na pranie. Już jedno pranie zrobiłam i je właśnie wieszam na balkonie, ponieważ jest tak, nie jest tak bardzo ciepło, jest takie raczej troszeczkę mroźniejsze powietrze, natomiast yy, jest to fajne słoneczko i na pewno mi tak przewieje. Zresztą jak jest taki lekki mrozik, to nawet to pranie tak fajnie, wiecie, ten mrozik tak yy, odświeży to pranie. Także poprałam pościele, poszewki, ręczniki. Yy, no i tak sobie powiszą na tym balkonie. Zamierzam jeszcze zrobić jedno pranie i powiesić je też na balkonie, niech sobie yy, schnie. O, tu widzicie, wieszam i ręczniczki, takie do buzi, i poszewki, i, o, i ściereczki. Także wszystkie takie rzeczy, które bierzemy w takiej wyższej temperaturze, ale akurat właśnie też stwierdziłam, że fajny jest mrozik, to też je tak troszeczkę wymrozi i będą jeszcze fajniejsze. I tutaj już taka resztka tego prania. Ostatnie, że tak powiem, ostatnie ręczniki, prześcieradło. Już takie ostatnie rzeczy wieszam. O, widzicie? To już jest całość mojego prania pierwszego. Już tam maseczki. Tutaj w międzyczasie jeszcze robiłam obiad taki na szybko, szybko, czyli tu mamy taką mieszankę chińską z Biedronki mrożoną. Do tego dodałam kurczaka, pomidory krojone, tam jakieś takie swoje przyprawy i wyszły taki, takie warzywka. Tutaj ugotowałam ryż basmati.
Czasami tak nie, y, trzeba taki obiadek na szybko, bo nie ma czasu. Czyli ryż, mieszanka z kurczakiem i takie oto połączenie. A powiem Wam, że nawet smaczne. Polecam. A tutaj już jest porcja. I jeżeli ktoś je, to również życzę smacznego. Ja zjem obiad i zaraz się biorę za następne wieszanie prania. I teraz biorę się za drugie pranie. To już włożyłam kolejne pranie na sześćdziesiąt stopni. Tu mam osiemset yy, wirowania. Natomiast ja zawsze jeszcze włączam yy, na osiem minut na takie dodatkowe wirowanie. osiem minut tysiąc dwieście. Zawsze jeszcze sobie yy, po takim praniu yy, włączam. Także to na ten moment chyba byłoby tyle. Tutaj jak widać została jeszcze godzina jeden do końca prania. A tu już pranie wyprane i czas je powiesić.
Cicho, Biguś. Chodź tu, chodź tu.
No i tu słyszycie, jak mój Wiguś sobie szczeka. On tak zawsze na balkon właśnie wychodzi i szczeka. Tak się porozumiewa. Mam, tak myślę, że tak się porozumiewa ze swoimi koleżankami i kolegami, którzy są na spacerku ze swoimi panami, paniami. Yy, I tak sobie zawsze poszczekuje. Natomiast jak idzie na dworze, no to kompletnie nie szczeka. On kompletnie nie szczeka na dworze, bo go, może obok niego przechodzić chmara psów. On w ogóle na nie nie szczeka. No nie można powiedzieć, że nie reaguje. On tak macha ogonkiem, tak chce podejść do niektórych piesków. No nie za bardzo tak, tak podchodzi, bo to jest różnie. Najczęściej go obszczekują właśnie takie małe pieski, takie malutkie właśnie pieski tego najbardziej obszczekują. I tak szczekają, że aż się normalnie tak zanoszą, aż te pieski.
A mój, <laughs> mój figuś po prostu idzie sobie, tak spogląda, nie tak łepek podnosi, czy tam obraca w kierunku tych piesków, tak sobie patrzy na nie i idzie sobie dalej. A te pieski szczekają, szczekają. No nie pozwalamy podchodzić do takich małych piesków ze względu na to, że on jest dużym psem. Mimo że jest tak łagodny, naprawdę jest bardzo łagodnym pieskiem, no to niestety może coś yy, zrobić. Nie, nie, niechcący, nie może ch- yy, chcieć, tam nie wiem, czy łapką, czy yy, tam majtnie tą łapką, czy, czy pyszczkiem. No i może takiego malutkiego pieska yy, no, uszkodzić, nie? Może mu zrobić krzywdę, także yy, to jest właśnie tak różnie, nie? Mimo że jest bardzo łagodnym pieskiem, to yy, niechcący może zrobić krzywdę takiemu malutkiemu. Yy, tak, no bo tak jak już wspominałam, on jest tak łagodny, że zawsze się śmiejemy, że... Znaczy zawsze się śmiejemy, yy, że jak przyjdzie złodziej, to nawet by go wpuścił i się bardzo cieszył, że ktoś przyszedł do niego w odwiedziny, bo on jest no, wyjątkowo łagodnym psem i to nie jest moja tylko opinia, to jest ogólnie wszystkich opinia, wszystkich moich znajomych, że ten pies to jest po prostu oaza spokoju, yy, naprawdę, no, wyjątkowy piesek. Miałam, miałam kilka piesków, yy, nawet tej rasy, natomiast no, yy, ten pies to jest po prostu, yy, no, on ma agresywność minusową. Naprawdę ma agresywność minusową, bo jest tak spokojny, tak mało, on jest w ogóle nie jest agresywny. Jemu w miseczce to można grzebać, wyciągać, z pyszczka mu wyciągać jedzenie dosłownie. I on nie zareaguje w ogóle. Także naprawdę jest psiak bardzo potulny, chociaż swoją posturą, postawą to może wzbudzić strach u innych osób. Także taki to mój dzień. Pranie, sprzątanie. To już właśnie kończę to pranie. Yy, drugie. I tak naprawdę już mi się nie chce. Ręce to miałam skostniałe od tego yy, prania, bo pogoda taka mroźna. No, a, a pranie mokre to tak właśnie yy, nie fajnie, nie fajnie, no ale co zrobić? Trzeba było poprać, wywiesić, a później będzie prasowanie. I tak w koło Macieja. Także masakra po prostu. <laughs> Ale co zrobić, co zrobić? Taki los. No. A tu niestety jeszcze do pracy trzeba iść. I to tak widzicie jest, jak się pracuje na etacie. No niestety. Od do, od do trzeba pracować i nie ma, że boli. Ale co tam. Dobrze, że jest jak jest. Bo jak to się mówi, inni mają znacznie gorzej. Ach, od razu się nasuwa bardzo nieprzyjemny, nieprzyjemna sytuacja. I tutaj, moi drodzy, już pranie powieszone. A tutaj mam takie piękne jabłuszka. Mój mąż był u dentysty i wracając od dentysty po prostu wszedł na rynek i kupił takie jabłuszka. Ja tutaj jeszcze tak stwierdziłam, że mam produkty na sałatkę i zrobię na kolację sałatkę. Tutaj mamy, jak widać, groszek, kukurydza, pokrojony por, jajeczka tutaj leżą, dopiero jeszcze je pokroję i też dorzuc-, dorzucę. I oczywiście majonez. Tu jeszcze moja kawka z rana. Z rana kawka niedopita. Tak ja piję kawę. I tutaj jeszcze są pokrojone paluszki krabowe i to wszystko wymieszane z majonezem. W zasadzie już tu nic nie doprawiałam. Trochę tylko pieprzu. Yy, pieprzu tylko zmieliłam. Takiego świeżo zmielonego pieprzu dodałam z młynka i, i to wszystko. I tak tu widzicie, tu widać bardziej tylko, że jest majonezowa, ale też tam dałam chyba trzy łyżki majonezu na taką dużą michę. I powiem Wam, że bardzo smaczna ta sałatka.